Witamy, Go Skateboarding Day. No niestety pogoda nas nie rozpieszcza. Jeszcze policja wyrzuciła nas spod Witosa, więc nie jest lekko, ale walczymy. Teraz jesteśmy tutaj na Jutrzence. Zawody Burna, będzie się działo, duże nagrody do wygrania, bilety do Barcelony, więc obejrzyjcie to, będzie naprawdę fajnie.
Na dzisiejszym Burn Skateboarding Day planujemy sporo kontestów, między innymi Best Trick na platformie dla młodszych, High Ollie Contest. No i oczywiście główna atrakcja, Best Trick na funboxie Burna, do wygrania trzy wyjazdy do Barcelony, yy, opłacony przelot, pobyt, więc jest o co, o co powalczyć. Myślę, że się będzie działo, zjawiło się sporo dobrych skaterów, więc yy, czekamy. No i nie możemy się doczekać, co poleci, jakie triki.